Witam was bardzo serdecznie, z tej strony ja, Daredevil, a jest to nasz pierwszy odcinek serii Przetrwanie w Minecraft. A są dzisiaj ze mną
Markoś.
i...
I Olek, cześć, witajcie.
Tak, no będzie to normalny survival. Także od czego zaczynamy? Od drewna, nie? O, mięsko, mięsko.
Ja mam już bambusy.
Mięsko, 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 mięsko.
O, ja chcę tą lipę.
Dobra.
Taka lipa, że nie ma lipy.
Co w tym... Dobra. Teraz mi szybko powiedzcie, co robimy w tym odcinku.
Budujemy chatkę.
Chatkę dzisiaj już od razu.
Tak.
Ale w kopalni robimy na razie, nie?
Tak.
Chatkę.
No, bunkier.
<laughs>
<laughs> Coś w tym stylu. A, i chciałem wam powiedzieć, że gramy teraz na najnowszej wersji Minecrafta, czyli 1.4.2.
Są w niej poważne ulepszenia, ale
O, nawet nowy przycisk jest.
Jaki? Aha, drewniany.
Z drewna.
no, drewniane tak.
Którego się robi, no.
Ile już macie drewna?
23.
Ale nie przepełne?
Nie, takiego normalnego, bo ja już zrobię. Ej, jak coś, to ja tutaj robię craftinga, nie?
Okej.
Będzie taka normalna.
To ja muszę... To ja zrobię kilofa i idę po stone'a.
Dobra, <laughs> stonie. Nie wiadomo, czemu Markoś ma nick Stone'a, ale ma skina drzewa.
No tak.
Oj tam.
To jest takie trochę dziwne, ale...
Budujemy na powierzchni, nie?
A jak chcesz zbudować bunkier na powierzchni?
No nie wiem, ale lepiej, żeby był domek na powierzchni.
No właśnie.
Bo on jest mistrzem.
No dobra, dobra, to zróbmy tak. Ty, Markoś, z Michałem zajmiecie się domkiem, ja pójdę do kopalni. Bo ja nagrywam.
Ja idę właśnie już kopać.
Ale ja nagrywam, to wiesz.
A ja już kopię tutaj.
Ja.
A ja kopię tylko stone'a, żeby ten...
Dobra. Także...
Siekiera i tak dalej.
Ja idę szukać.
Robię 10 na 10, nie?
Ej, właśnie, Markoś, weź mi tam wykop jeszcze dla mnie 6 kobla, dobra?
No już mam 7.
No dobra, bo mi na 2 kilo. Ja w tym odcinku... O, taki... No tak.
Ej, to tutaj już mogę kopać bunkier nasz.
Łap. Loleczek, Loleczek, łap. Nie, bo on domek już buduje. Lolek, tu na środku.
No to fajnie.
Crafting.
Niedawno, jakieś pół godziny temu kręciliśmy Minecraft Escape'y, ale no.
Nie wyszło.
Znaczy wyszedł, ale czy ja wiem, czy mam go stawiać?
Takie lepiej nie.
Bo tylko cały czas serię z Minecrafta na razie robię, nie? Serię z Dead Island, naprawdę tyle odcinków już robiliśmy, ale cały czas Markoś nawet wam może potwierdzić, nie Markoś?
Prawda, prawda.
Dzisiaj nawet dwa razy kręciliśmy, ale znowu nam nie wychodził ciągle, więc... Ej, o, fajnie robisz, fajnie robisz. Ja tu trochę świnek pozabijam.
Tutaj będzie szkło, nie?
Łap, Michał, tutaj jeszcze 5, 30, nie, 20 drewna, łap.
Dobra.
Markoś, jak tam z tym stone'em? No to wyłaź, wyłaź, bo mi potrzebne do kilofa.
37. No już biegnę, biegnę. Już chwilę dokopię tutaj.
Ej, robimy jakąś willę taką, nie?
W pierwszym odcinku już to jest wile.
Przewidujemy.
No ale to później, na razie prowizoryczna lepianka, nie?
No.
No, tak, tylko że on już zrobi, ty tutaj jakąś. Wiecie.
<laughs>
Jak chłopak lubi.
Ale wiesz, że... Dobra, ja tutaj trochę pozbieram mięska.
Idźcie na piasek.
To Markoś pójdzie na piasek, ja pójdę do kopalni, nie? Dobra?
Mhm.
A macie ktoś węgla?
No ja zaraz pójdę, skąd mam iść tak szybko?
A tutaj gdzieś po drodze był. A nie, myślałem, coś mi się tak.
O ja nie. No ja tutaj gdzieś widziałem jeszcze przed odcinkiem, łaziłem sobie tutaj po mapce trochę. To widziałem gdzieś tutaj węgiel.
Już zwiedzałeś?
No widziałem gdzieś tutaj. No
O, akurat mi się kilof zniszczył.
O, drewno mi się skończyło.
O lol, co ty tutaj trenujesz, panie?
Macie ktoś?
<laughs> No kurde, świnka.
<laughs>
Dobra, Markoś, zrób mi dwa kilofy.
Masz tu jeszcze.
O, daj mi drewno. Dobra.
O, zdychaj, zdychaj. Dobra, dobra, jest.
Tak, trzeba.
Zrobię po dwa dla każdego, nie?
I dla mnie jeszcze jeden mieczyk bym poprosił.
I jeśli nikt jeszcze nie zauważył, to w 1.4.2 kończy się mniej jedzenia. Wolniej.
Tak, wolniej? I szybciej się regeneruje, tak?
Mhm.
Podobno.
No.
Dobra, i to podłoga. Dobra, Markoś.
A na pokojowym to już w ogóle się bardzo szybko regeneruje.
No już tak.
Zrobiłeś już?
Tak.
Ma ktoś drewno jeszcze?
To daj mi. Tu z tyłu jestem, z tyłu. Daj mi ten mieczyk.
Mieczyk.
No.
Dwa kilofy. Siekierę też chcesz?
Nie, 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 bo ja do Michałowi daj.
Mi możesz dać siekierę.
Dobra, ja idę już.
Ja też idę ścinać. O, drzewo akurat mamy, to tutaj zasadzę już.
No właśnie takie ścinaj, bo będzie pasować nam do domku.
Już chyba wiem, jak nazwę ten odcinek. <laughs>
Tak, obtoczymy jeszcze murkiem sobie takim. Chyba że i domek możemy sobie obtoczyć.
Trochę nam się głupi świat wygenerował, ale wszędzie tylko lód.
Dlaczego głupi?
Tu coś jest? No bo wszędzie lód jest, naprawdę.
Fajnie. No ale wiesz, musimy jakoś przetrwać.
Tu chyba były rzeki, wiesz, takie. Bo to tak fajnie lód jest teraz. Dobra, mięsko jest kolejne. Już trochę...
Może Nil.
Zbierajcie sobie trochę mięsa, nie? Bo ja mam 15 i wszystko dla siebie wziąłem. Znaczy nie dla siebie, tylko wszystko ze sobą wziąłem, nie?
Dobra, dobra. Ja już mam 15 nieprzerobionego drewna.
Nie.
20.
Ja mam 22.
Dobra. Nieprzerobionego?
No.
Mam stak i 16 drewna.
O lol, ale fajnie coś. O, znalazłem coś.
O.
Nie wiem, może wam trochę...
Już mam...
A znalazł ktoś owce?
Nie wiem, czy wy coś tutaj widzicie. Ci, co mnie, jak mnie oglądacie. Nie wiem, czy coś tutaj widzicie, ale dobra.
Trzymaj tutaj. Ej, trzymaj tutaj, ej. Albo nie, nie, ja to zarekwiruję. Ja mam pomysł na dach. Bo ja nie chcę tego zwykłego, ja zrobię taki inny trochę.
Dobra, dzięki, Polek, Somek. Co ja gadam, Loleczek.
Olek samego, co?
Pomylił mi się mój nick nowy. Bo nick Daredevil był zajęty, więc musiałem wymyśleć sobie jakiś.
Dobra.
Ja już tutaj zaczynam dach robić, nie?
Aha, dobra.
Z pół płytek będzie, okej? Taki prosty.
Dobra, to ci zrobię więcej płyt.
Naprawdę nie chcę was martwić, ale taki głupi
Nie, płyt nie rób, bo ja mam dwa staki. Słucham, co mówisz?
nam się głupi świat wygenerował. Już łażę, nie wiem, dobre 300 kratek i żadnej kopalni nie ma. O, węgiel, węgiel.
No właśnie. O, kop, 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 węgiel na pewno. Trzeba kopać węgiel.
No tak w skale.
Węgiel potrzebny.
Jak zwykle na początku. Znaczy najczęściej.
To ja pójdę po piasek.
Można zrobić węgiel drewniany, nie?
Ma ktoś kamień?
Kamień, kamień, Markoś ma chyba, nie?
Tak, 31, proszę.
O, sporo węgla, sporo.
Potrzebne mi tylko dwa. Tak, tutaj zaraz będę musiał iść do... To ja teraz pójdę po piasek, żeby...
No, mam 18 węgla na razie.
O, to dużo, to dobrze, dobrze. Zbudujemy sobie jakiś szałas.
Szałas. <clears throat> W następnym odcinku...
W ogóle nie wiem, czy to można nazwać prowizoryczną lepianką, bo my już mamy tutaj taką willę wywaloną.
Myślę, że w następnym odcinku pójdziemy wszyscy do kopalni, nie? Bo ja teraz poszłem tylko, wiecie, tak.
No.
Tak.
Żeby było żelazo i w ogóle. O, brawo, w końcu coś znalazłem. O, tu coś może być.
Mam nadzieję, że coś widzicie, jeśli nie... Jest żelazo. O! Spora, o, spora nawet ta kopalnia, ale... Oj, a nie, dobra, na szczęście mam patyki.
Dobra. Już się wracam.
Masz jakieś deski, Somek?
Deski?
Sorry, co ja gadam, loleczek.
No mam. Masz.
O, dobra, mam żelazo, chłopaki.
Tutaj. Mam tylko świerkowe.
Dobra, spoko, dzięki.
Mam już 8.
Ej, stop, odwróć się. Łap ze śnieżki.
Dobra, mam już 8 żelaza.
A, co ja zrobię?
Halo, jesteście?
Jesteśmy, jesteśmy.
Bo coś zaczęło mniej szumieć. <laughs> U kogoś. Zauważyliście?
Tak, to coś z loleczkiem chyba się stało.
Możliwe, ale my kręcimy dalej.
Tak, coś mu chyba mikrofon wysiadł. Bo go nie słychać.
Nie, no, jestem.
<laughs> Spoko.
Po prostu chwilę się zaraz.
O, dobra, znalazłem pierwszą naszą ładną nawet kopalnię.
Dobra, a znalazłeś już węgiel?
No, węgla mam 29 i żelaza 10.
No.
O, nie topesz!
Tylko się nie przegapmy z 15 minutami.
Ej, a nie topesz może mnie bić?
Nie.
Mhm.
Tak? Może?
Nie, nie może.
Nie, nie.
Dobra, chodź.
Ale z niego coś chyba wypada.
On jest...
Dobra.
Nie, na razie nic nie wypada.
Nie będę go bił, bo i tak go nie zabiję.
Ja go właśnie zrobiłem i nic nie wypadło.
No niestety jeszcze. Może i zrobili tego. Chyba coś mi się <laughs> wydaje, że się kręcę w kółko. Zgadłem. <clears throat> Dobra. Tutaj już pierwszy tunel przejrzeliśmy, więc idziemy teraz do tego obok. Albo tu w dół.
Okej, dach gotowy.
Dobra.
Dobra, dobra. Co to jest?
No, faktycznie.
To jest stołnik.
A teraz musimy przejście jakąś zrobić.
Dobra, pójdziemy teraz.
Bardzo wolno się kończy jedzenie. Jeszcze mam całe jedzenie, a biega.
Ja też mam całe, a wiesz, już przybiegłem?
No.
Aha, bo mnie... Dobra, sorry, bo mieliśmy pokojowy, wiecie. Sorry, sorry, naprawdę, wybaczcie mi.
A no.
Ale nie, toperze latają.
Wiem.
Na pokojowym. No to w końcu nie są moby, nie?
No.
Wiecie, co by było fajne? Na przykład jakieś mięso z nietoperza czy coś. Dobra, już mam na 3 kilofy na luzie i 2 po.
Dasz trochę kobla?
Ja?
Ja?
Nie, ale...
Ja mam 22 masz.
Mam już... O, coś zielonego, co to? <gasps> Creeper! <laughs> Coś zielonego.
<laughs> Mam coś zielonego.
Ej, no centralnie, zobaczycie to na filmiku, jak to wyglądało.
Coś zielonego, co to?
Nie, nie, idź stąd, idź stąd!
Creeper!
Fuck.
Ty, Kapi, a może ty slajma chciałeś zobaczyć?
Kurde! Fuck! Uciekać! No nie, idzie za mną. Dobra, muszę stanąć. Dobra, pół serduszka mi tylko na szczęście zabrał. Na szczęście.
To... Na szczęście.
Fart. O, zombiaczek. O, znalazłem jakiegoś... A nie, myślałem, to moja pochodnia to jest. Dobra, dobra, zdychaj.
Ej, jak znajdziecie dynię, to zbierajcie, bo ja jedną chcę.
Napiszcie nam w komentarzach, czy przeszkadza wam to, że tepam się do, na przykład z kopalni tam do lolka i w ogóle, czy... Znaczy, napiszcie, czy wam to przeszkadza, bo ja, jeśli tak, to będę łaził na piechotę. Bo to jak łażę na piechotę, to też bardzo dużo czasu zajmuje, nie? Dobra, tu zrobię chwilową przerwę, muszę zobaczyć, jak się nagrywa. No, poczekajcie chwilę. Dobra, jesteśmy z powrotem, wykopię tego węgla i kończymy ten pierwszy... Dobra.
Nie uważałbym za to za piękne.
Wykopię jeszcze do końca ten węgiel i tepam się tam do kolegów. Albo nie, nie, nie tepnę się, mam bardzo dobrą jaskinię, więc tu skończymy zaraz pierwszy odcinek. Wykopię tylko ten węgiel.
A nie chcesz zobaczyć naszej pracy?
To w następnym odcinku, dobra? Dobra, tego węgla tu jest sporo, więc tutaj już zakończę.
A, no okej.
Dobra, to by było na tyle w pierwszym odcinku. Cześć, żegnajcie, z tej strony ja, Daredevil, a byli dzisiaj ze mną.
Markoś?
Leczek 4, 5.
Nara.